UPR, proszę.
Panie generale, przez cały program pan generał tak epatuje, można powiedzieć, taką pewnością naszych sojuszników. Ja to rozumiem, bo w przestrzeni publicznej musimy, że tak powiem, czymś takim epatować. Niemniej jednak nie będę już wypominał tego nieszczęsnego 49 roku, jak nas sojusznicy porzucili, ale sprawa zupełnie świeża. Na podstawie memorandum budapesztańskiego z 1994 roku rozbrojono Ukrainę właśnie z tego straszaka, tej bomby atomowej. I, że tak powiem, właśnie te mocarstwa, między innymi nasi sojusznicy Stany Zjednoczone i Wielka Brytania, zapewniły integralność granic tejże Ukrainy. No, jak pan słusznie zauważył, mniej lub bardziej legalnie Rosja zaanektowała Krym. Takie pytanie, sprawa zupełnie świeża. Zachowali się nasi sojusznicy w taki sposób, no czemu właśnie nie ma wojsk jej królewskiej mości marynarki, czemu już nie ma desantu na Krymie, czemu US Army, nie wiem, nalotów nie robi w tamtym kierunku, czemu się te państwa sojusznice nie wywiązują z tej umowy, więc jaka jest pewność, że się wywiążą z umowy, z umów sojuszniczych NATO?
A zna pan dokładnie treść tej umowy?
Tak, pozwolę sobie ją przeczytać przed programem.
I tam jest tak napisane naprawdę, jak pan mówi?
Dokładnie, znaczy wiadomo, że jest kilka punktów po kolei, ale mniej więcej z ducha tej umowy to wynika.
Właśnie mniej więcej, ale nie dokładnie. Ja pytałem o to różnego rodzaju strategów i właśnie znawców prawa międzynarodowego. Nie jest tak do końca. A druga sprawa, oczywiście to nie było, to NATO nie dawało gwarancji, tylko to dawały państwa. To było tak jakby trójstronne, tak.
Sojusznicy, którzy trzęsą NATO, więc dlatego pytam, skąd ta pewność, że oni na pewno, jak akurat nas zaatakuje jakiś kraj sąsiedni, czy dajmy na to, rozmawiamy teraz o Rosji, czy skąd mamy pewność, że się tam nie zachowują tak samo jak wtedy przy II wojnie światowej i tak jak teraz przy memorandum budapesztańskim.
Pewność taką mamy, bo już nieraz testowaliśmy wiarygodność sojuszniczą NATO. Afganistan był jednym z takich testów, gdzie wiele państw się wstrzymywało, ale w konsekwencji musiało przystąpić do tego, czy chciało, czy nie chciało. Także tutaj naprawdę proszę mi wierzyć, być może, że epatuję entuzjazmem, optymizmem, bo jestem z natury optymistą, ale znam również szczegóły pewnych spraw. Także, że wiem, co mówię.